Olej do skrzyni, do hydrauliki został nalany, także teraz zabieramy się za filtry paliwowe, za paliwowkę. Od czego tu zaczynamy? Odepnij ten czujnik najpierw, no.
Jak to się go odpinało?
No to po prostu jest w tej wtyczce, nie? I duszasz go i na dół opuszczasz, tak czy nie? Albo wyciągasz.
Nie, tu by trzeba ten drucik wyciągnąć.
Drucik trzeba wyciągnąć?
No, śrubokręt podaj albo wcisnąć.
Śrubokręt, tak? Czekaj. A, trzymaj. Taki duży może być? To jest chyba ten wyciągalny, nie? Czy nie? Dobra. I teraz ja ci podam naczynie.
To wraca do nowego filtra?
Tak. Tam miał jakieś uszczelki?
Pa, jest ojciec syf, a gada, że nie ma brudnego paliwa.
O filtra od razu jak mamy.
To jest czujnik od wody, tak? W paliwie?
Już nie poleci, jak wyleciało z dołu.
Wrzucić go?
Nie, chyba co. Na stojąco mogłeś.
Powinno zlecieć.
Lekko poszedł, nie?
Powinno lecieć, nie?
Nie, tyle co z filtra. W filtrze jest. Tam nie ma ściśnienia. Trochę zmniejszy.
Podaj tamte naczynie na filtry. No pełno, nie? Ach, ropa czysta.
Będzie do 60. Stonik też mamy, tak?
Tak, zaraz go odkręcić teraz od razu w sumie. Tylko uważaj na niego, bo on jest szklany, żeby się nie stukł. A, filtry wędrują tutaj. Uwaga. Widziałeś? Mówiłem, szklany jest, uważaj na niego.
Czy co, masz wkład, czy masz...
No filterek w środek, nie? Ten...
No dobra.
Tu sprężynka jest tak mocowana.
To zobacz, czy w tym nowym też jest sprężyna. Pokaż, jak to wygląda, bo nie wiem, czy wtedy...
No już. Czy będę szukał tutaj w filtrach?
On był zawinięty chyba, nie?
No. Nie wiem, że to nie to będzie. O, to jest to, nie? Tak. I tu jest zamontowana jak sprężynka. Bo tu masz jakieś haczyki, zobacz.
Czekaj, trzymaj to.
No.
Tak, nie?
Patrz, ojciec, jaki ty masz czysty odstojnik w tym New Hollandzie. Sam pioch. I to sprężynką było do dołu, nie?
No to wszystko. Tu wypukam.
Aha, no to tu wypukaj. W paliwie. Od razu to zamontujemy. O, czyste już, nie? Uszczelkę tak samo wypukaj w paliwie. Chyba jej nie zje, nie? Ona też ma styczność z paliwem przecież, nie?
No ale wolałbym tego nie dał, bo to jest tam na bazie rozpuszczalników jakiś czy tam coś, to wiesz.
Co ten tekstar?
No czasem zmurszeje. Szmatę po prostu. Mogę tą szmatę?
Tylko właśnie, jaka ona jest? Wiesz, czy nie zostawia włókien. Ale nie, chyba jest okej, nie?
I co tu jest?
Jakiś taki paproch, nie? Tu też jest taki przy produkcji, nie?
Dobra, trzymaj.
Czyste, nie?
No.
No teraz jest okej chociaż.
I dobrze, że dali szklany, a nie plastikowy, nie? Bo plastikowy to by zaraz, wiesz, żółkł i nic by nie było przez niego widać. Dobra, co?
No, elegancko. Jak w serwisie.
W serwisie by ci tak dobrze nie wygląda.
No, tam czas się liczy, a nie. Nikt się tam nie spuszcza w serwisie, nie? Widziałeś odstojnik, jaki brudny miałeś, tato? Bo nie spadnie ci też szkło? Nie stłucze ci się?
Trzeba to już dobrze trafić chyba, nie?
Całe odkręciłeś?
No.
Całe odkręciłeś? Kręć to.
Wydaje mi się, że wszystko tu powinno być w porządku.
I szukamy filtra paliwa. Jeżeli chodzi o filtry, to same oryginały tutaj u nas. Dobra, mamy filtr, to jest z tym, tak? Z tym lejkiem. Zobacz, weź tu.
Idzie najpierw tak.
Co?
No najpierw tamten byś byle poręczniej było.
Najpierw tamten? Dobra, to czekaj. Filtr. Nagrywa?
No.
Daj mi marker, ja od razu podpiszę, co? Godziny.
To się zmyje i tak się zmyje.
Chodzi o to, żeby przy wkręcaniu filtra ci nie zaciągło uszczelki. A tam nic nie wkręcasz, tylko stoi w miejscu.
A tam stoi w miejscu. No, zgadza się, dobra.
No tu powierzchnia wyczyszczona, nie?
No. Teraz będziesz śmigał, nie ojciec, co?
Się okaże.
Układu się nie odpowietrza, nie? Tylko będzie trzeba pompką pompować, nie? Aż będzie ciężko.
No.
A to jak zakręcimy filtr, nie? Robisz olejem? Robisz? Masz? Chyba to zejdzie, ale no zobaczymy. Dobra. Nie, kam jak zejdzie, to nie ma co. Ja po prostu to na filmie będzie zapisane, nie? Zawsze film można otworzyć kiedyś w przyszłości. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Dobra, trzymaj.
Dobra, wszystko gra, tak?
No, gra.
To odkręcamy. A ten korek jest z jakąś uszczelką. Może tą uszczelkę się wymienia, co? Tą na tą.
Niektóre nie mają czujnika, przecież widzisz, to jest oryginalny korek spustowy.
No, to jest oryginalny. Zobaczymy, jak będzie przylecieć, to można wymienić, nie? Jak jest, to jest. Zakręciłeś? Weź tu oczyść sobie, no, od pompki, a ja to schowam. Weź to odkręć i pompuj. Aż będzie opór.
W wirniku słychać.
No trochę słychać. A czemu otworzyłeś? Syf tu leci.
Żebyś słuchał. Czy leci paliwo. W dół się osadza i wypycha do góry. Jak nasiąka w tę siatkę. No teraz możesz popompować, bo tak słychać, że powietrze bulgoce.
No, wyprostujemy koła. Zobaczymy, czy chwyci od razu. Podczas odpalania weź mi pompuj, tata, czekaj. A ty, Kamil, patrz, czy tam się nic nie dzieje. Uwaga. Pierwsza próba. No pompuj tam cały czas. Ładnie odpalił. Od razu go zgasić? Podnośnikiem rusz może, góra dół.
Pusto, wciągnął wszystko.
Nie, bo ja muszę go zgasić wtedy, bo tak to ci olej pracuje w układzie.
Mówię, że wciągnął wszystko, jest pusto.
I wtedy jak go zgaszę, to zobaczymy.